Cześć siemano, z tej strony Ratel i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie z Rosów Var Attre jeszcze i zagramy w Gwinta z y, gościem tutaj, co jest? Bo kupiec na pewno będzie chciał.
Podejdź bliżej. Oglądanie nic nie kosztuje. A jest co podziwiać. Masz przed sobą kolekcję słynnego maga Eramasa. Taka okazja trafia się raz na całe życie.
Jak zdobyłeś ten zbiór? Nie słyszałem jeszcze o czarodzieju, który chętnie rozstałby się ze swoimi rzeczami.
Eramasa nikt o zdanie nie pytał. Spalili go dwa tygodnie temu.
Dziwne, że te artefakty nie spłonęły razem z nim. Łowcy czarownic tak po prostu pozwolili ci na odsprzedaż?
A dlaczego mieliby nie pozwolić? To przecież zupełnie zwyczajne przedmioty o wartości czysto kolekcjonerskiej. Czyż nie?
No dobra, z- zagrajmy w karty. Eee... Kurczę, o, Enter.
Porozmawiajmy na mniej kontrowersyjne tematy. Mam ochotę na partyjkę gwinta.
Dobra, i zagramy sobie Nilfgaardem. Rozpoczynamy gierkę. Tu czekaj chwilę, co ci to daje? Yy, blokuje umiejętność dowódcy. Aha, no tak, dobra. Miecz jest raptem jed jednym z narzędzi w dyspozycji. Eee, ja nie mam szpiega, no to cóż, no zagram tak. Jeszcze więcej szpiegów masz. Nie wiedziałem, że tajemniczy elf jest w Nilfgaardzie, okej. Pyk. Coś zrobisz? Dzięki. Na to liczyłem, że spasujesz. O, nieźle, nie mogę ci podmieniać tego. Dobra, to my też pasujemy. Czy mogę wskrzesić tego elfa? Nie. No to cyk. Dobra, i teraz my mu damy tego. Okej. <laughs> Okay. Tu jest spryciarzu, kurna. Dobra, damy tego konika. I sobie przywrócisz dziesiątkę, oczywiście. Chyba przegram z, nią, z nim tę turę. Pyk. Masz dwie dziesiątki, niesamowite. Dobra, ee, no cóż, muszę tak zagrać, no. No masz, zremisował i... A, nie, będzie miał buffa, dobra. No, rozwaliłeś mnie, jeszcze raz. Jesteś słaby, więc nie damy ci tak łatwo wygrać, no come on.
Dobra, wywal. Wywal. Pyk. Ciągle jednym punktem. Okej, będzie teraz bardzo ciężko wygrywać jednym punktem. Chcę na koniec rzucić tego smokopodobnego, bo może jeszcze coś wystawić. Właśnie to zrobił, kurna. Tylko że teraz on ma czternastkę. Ajajaj. Chyba mnie ograł. Chyba na pewno, dobra, przegrałem. Okej, i on ma tego, sobie wskrzesi kogoś. Świetnie. Kurna, dobrze było, ale niestety...
Witaj ponownie. To jak?
Niestety ograliśmy się trochę, za długo czekaliśmy z wystawieniem. Pożoga. To ja to wskrzeszę teraz, dzięki. Eee, dawaj. Okej. Ty gnoju. Dwie pożogi miał. Trzeciej nie będzie miał już, ale nie będę na razie ryzykować. Okej. Pyk. Eee, I cyk. No, ciebie tylko chcę. Dobra. Dziękuję, wygraliśmy. Świetnie. E, jaka karta? Jeszcze cię okradnę. Elfi harcownik. Tędy też mogę wejść? Okej, ciekawe. Masz dwa wejścia. Na górze nie masz nic ciekawego? Maliny miałeś, okej. Otwórz. Uuu. Lustereczko. Dobra. Eee, talia. Scoia'tael. Weźmy go. Jeszcze dwie tylko karty Scoia'tael i mamy pięknie ogarnięte już wszystko.
Słyszałem kilka ballad o tobie i tej twojej czarodziejce.
Witaj ponownie.
Dobra, witaj ponownie.
To jak?
Dawaj.
No dobrze, jak rozumiem, to nie są tak do końca zwykłe przedmioty.
Plotka głosi, że niektóre z nich są zaczarowanymi kluczami.
A wspomina może, gdzie znajduje się zamek, do którego owe klucze pasują?
Niestety nie. Gdybym znał wszystkie szczegóły, sam bym się posłużył tą kolekcją.
A gdzie mieszkał ten Eramas?
Miał piękną rezydencję na wschód od Oxenfurtu. Jako że drogo sprzedał swoją skórę, dom jest zdewastowany.
Pokaż mi swoje towary.
O kurczę, patrzcie, co on tu ma. Kałamarz, dobra, kałamarz nas nie interesuje akurat. Ciekawe przypadki można przeczytać. Kupmy to. E, laleczka do praktyk magicznych to nie. Stare wino z Toussaint. Czemu mamy przy tym wykrzyknik? A, do wykonania zadania, do wykonania zadania. Figurki jaszczurki, też do wykonania zadania. I pojemność juk. Nie, to mam takie same juki akurat. Mm. Chociaż czy ja wiem, czy ty takie super rzeczy ty masz? Ale jak, mu, jak do wykonania zadania, to już kupię, no. Dobra. Za to ci odsprzedamy tu parę rzeczy, żeby się odkuć jakoś. Okej. Nie wiem, czy się odkułem, bo nie wiem, ile miałem, gdy sprzedawałem. A, siodło ci sprzedamy, widzisz. Dzięki. Oj, syf. No to ciekawe. To nie, a te spodnie? Nie, to nie. To nie. I to też nie. Te buty są ciekawe, na razie je zostawię. Okej, dzięki.
Bywaj. Statuetka człowieka. Ona nie została wyrzeźbiona, tylko stworzona za pomocą magii. Może lepiej zaniosę ją do Triss.
Dobra, później. Na razie idziemy tutaj do...
No i pognałem za tym Kiedyś.
A, muszę z tobą zagadać.
Czego tu?
Jestem nowym kucharzem.
A to, co ci wystaje zza pleców, to noże kuchenne?
Zabieraj się stąd, przybłędo.
Czego? Łachmyta.
Spokój ma być, przyno...
Czego tu?
<laughs> Dobra.
Chcę się zobaczyć z Rozą var Attre.
O, żebyś ty wiedział, co ja chcę. Panienka Roza nie widuje się z byle kim.
Jestem Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Jak się panienka Roza zmieni w strzygę, jej ojciec na pewno po ciebie pośle. Na razie się na to nie zanosi, więc nic tu po tobie. Żegnam. Drugi miecz masz na wypadek. Pierwszy się.
Lumpen proletariusz. Rozsądek.
Dobra, oni mnie nie przepuszczą. Jest jakieś przejście bokiem? Nie tędy. Ale tutaj może być. O, co tu mamy? Uuu.
Interesujące.
Najdroższa rosa od pierwszej chwili, gdy ujrzałem przyjęcie wagonu, ja biję, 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 biję. Okej, Gilbert. Witam.
Po całym mieście chodzą słuchy, że lubisz takich jak ja. Nie ma co się opierać, kwiatusz.
Dla ciebie panno var Attre. I lepiej stąd zniknij, kwiatuszku, zanim doniosę na...
What?
Kim jesteś? Co tu robisz? Odpowiadaj natychmiast, bo wezwę straż!
Wybacz pani, że się zakradam. Jestem Geralt, przyjaciel Barda Jaskra.
Geralt z Rivii? Ten słynny wiedźmin z pieśni?
Co tu robisz, przybłędo? Jak się tu dostałeś? Nikt nie wchodził od frontu. Klnę się na wielkie słońce, panienko.
Nic nie mów. Daj mnie to załatwić. Wasz słowa to... to Fryderyk François de Bergerac, nowy nauczyciel szermierki, prawda? Prowadź go do sal treningowych. Ja wkrótce dołączę.
Ale pani jeszcze przed chwilą mówi, że jest kucharzem. To oszust!
<laughs> Widzisz, Fryderyku? Mówiłam ci, żebyś nie żartował ze strażnikami. W ogóle nie mają poczucia humoru. Zaprowadź pana de Bergerac do sal treningowych. Migiem!
Tak jest, panienko.
Bergerac. Ale, kurde. Nie moglibyśmy normalnie pogadać?
Mam nadzieję, że wiesz, w co się pakujesz.
Ja też.
Panienka Roza to kapryśna bestia, a jak dobędzie ostrza, nie zna litości.
Oho. Czekaj, co?
Drewniany weź. I uważaj, żeby panienki nie uszkodzić, bo się pan ambasador wkurwi strasznie. Za mną.
Dobra, otwórz mi to, co? Ambasador się wkurzy, ładnie mówiąc, no dobra.
Ty jesteś moim nowym nauczycielem? No, no. Tym razem tatko się postarał. Zaczniemy od drewnianych mieczy. Muszę wiedzieć, ile jesteś wart.
Okej. Wow. Zdjąłem wszystko.
Pyk, pyk, pyk. Okej. Gdzie jest twoja stamina? Nie widzę, jak dużo masz staminy.
Walcz, a nie popisuj się!
Przeszła ci ochota?
Jak ty nie masz szans nawet, kobieto.
Na co ci te dwa miecze? Nawet z jednym sobie nie radzisz.
Co jest? Jej kombo jest nie do, nie do sparowania.
A niech to. Dobra walka. Jesteś znacznie lepszy niż ten poprzedni.
Właściwie nie jestem instruktorem szermierki.
Nie? A kim? I jakim cudem się tu dostałeś?
A, masz bliźniaczkę.
Czy ja mam omamy? Wydawało mi się, że już rozmawialiśmy w ogrodzie.
W ogrodzie? Yy, a tak, w ogrodzie. To mówiłeś, yy, że po co przyszedłeś?
Hmm. <laughs>
Zanim spytam, muszę powiedzieć, że nieźle władasz mieczem, chociaż przy uniku za bardzo odsłaniasz lewą stronę.
Tutaj coś nieładnie.
Wiem, nie potrafię wyplenić tego nawyku. Liczyłam, że w Novigradzie tatko znajdzie kogoś, kto mi z tym pomoże. Ale, ale... Nie mydlij mi oczu. Sam przyznałeś, że nie przyszedłeś tu, żeby udzielać mi lekcji. Nie ze mną te numery, Geralt.
Przyszedłem zapytać o twojego nauczyciela retoryki, Jaskra.
<laughs> Nauczyciela retoryki? <laughs> Dobre sobie. Retoryki to on miał nas uczyć, ale zamiast tego grał, śpiewał i wyobrażał sobie nie wiadomo co.
Ale jednak łączyła cię z nim jakaś relacja.
Jeśli relacją nazywasz to, że się za mną uganiał, to... to i tak nic nas nie łączyło. Moja siostra zabawiła się kosztem nas obojga. No, dość tego gadania. Stawaj, rewanż!
Boże.
Szybki jesteś. Walcz, a nie popisuj się!
Dobra, wystarczy... Wystarczy... O kurna. Wystarczy sparować twoje ciosy typowe. Dobra.
Na co ci te dwa Miecze. Nawet z jednym sobie nie radzisz.
Dobra, już sobie odpuść, no nie masz szans. Boże, mam ci zbić cały pasek zdrowia?
Szybki jesteś. Walcz, a nie popisuj się!
Dobra, ja nie chcę już tak dłużej czekać.
Na co ci te dwa miecze? Nawet z jednym sobie nie radzisz.
Padaj w końcu. Że też się umiesz bronić tyle. Boże.
Walcz, a nie popisuj się! A niech to.
Dzięki.
Może i nie jesteś instruktorem, ale mógłbyś nim zostać. Udzielisz mi kilku lekcji?
Jeśli mi pomożesz.
Nie sposób odmówić, gdy dama nalega.
O czym tak sobie szepczecie, gołąbeczki?
<laughs>
Pytałeś o moje rzekome relacje z Jaskrem, prawda? Oto i sprawczyni całego zamieszania, Edna var Attre, największa mąciwoda na południe od Jarugi.
Zaraz to z tobą rozmawiałem w ogrodzie?
<laughs> Oczywiście, że ze mną. A co, Roza postanowiła sobie z ciebie zażartować? Nie gniewaj się. Bawimy się tak od dzieciństwa. Zawsze wszyscy nas mylili.
O kurczę.
Rozumiem, że Jaskier też was mylił.
No, zdarzało mu się, ale wtedy Roza szybko przywoływała go do porządku. Zamknij na moment swoją złośliwą buzię, siostrzyczko, i pozwól mi wyjaśnić. Edna wysyłała Jaskrowi liściki miłosne w moim imieniu. On w swojej próżności oczywiście dał się nabrać. A ja musiałam sobie potem radzić z zalotami podstarzałego barda. Rozo, miałam najlepsze intencje. Chciałam ci pomóc zrobić pierwszy krok. Widziałam, jak się rumieniłaś, kiedy recytował swoje pieśni. Zaraz ci tren wyrecytuję, jeśli natychmiast nie przestaniesz.
Spokojnie.
Spokojnie, żaden poeta nie jest wart tego, żeby siostry skakały sobie do oczu.
Szczególnie tak marny.
Chcę tylko wiedzieć, czy któraś z was widziała się ostatnio z Jaskrem.
Może Edna, bo ja na pewno nie. Siostrzyczko, nie ważyłabym się umawiać z kimś, do kogo pałasz skrytym uczuciem. Jak miałabym pałać uczuciem do kogoś, kto cały czas wygłasza peany na temat talentu innej? Jeszcze nie zwariowałam.
Mm.
Założę się, że polityka nie ma dla was żadnych tajemnic.
Orientujemy się w tym i tamtym. A co konkretnie cię interesuje?
Cesarz konsekwentnie prze na północ. Na dworze pewnie euforia.
Wśród jego zauszników pewnie tak, ale tatko mówi, że to już długo nie potrwa.
Jak to?
Tatko mówi, że wojna przeszkadza w handlu i że wszyscy mają dość finansowania zachcianek cesarza.
Ciekaw jestem, jak potoczą się losy wojny.
Tatko mówi, że wszystko zależy od Radowida i tego, kto pierwszy zajmie Novigrad.
A co ma do tego Novigrad? Przecież to wolne miasto. Nigdy nie mieszało się w konflikty zbrojne.
Och, to akurat wie każde dziecko. Novigrad ma największą flotę na świecie. I powiadają, że za to, co jest w miejskim skarbcu, można uzbroić ze dwie armie.
Wracając do tematu. Czy Jaskier zachowywał się ostatnio jakoś inaczej? Nie zauważyłyście niczego dziwnego?
Hmm, czy ja wiem? Raczej nie. Daj spokój, Geralt. Ona jest tak zakochana, że nie zauważyłaby, gdyby zmienił się w wilkołaka. Edno! No co? Nie mów, że jego lekcje były konwencjonalne. Nie pamiętasz, jak nas wziął na cmentarz?
Lekcje retoryki na cmentarzu? Nawet jak na Jaskra to dość dziwne.
Chciał, żebyśmy odwiedziły groby oksenfurckich profesorów, a skończyło się na tym, że wypytywał o margrabiego Henkela.
Kto to?
Stary, zdziwaczały grzyb. Zmarł niedawno. Za młodu był ponoć hojnym mecenasem sztuki.
O kim mówił Jaskier? Wiecie o niej coś więcej?
To chyba jakaś poetka czy trubadurka. Oczywiście bardzo zdolna i niezwykle utalentowana.
Ta kobieta nie pochodzi z tych stron, prawda?
Hmm, pamiętam, że wychwalał jej śpiewny kowirski akcent. To by się nawet zgadzało, raz czy dwa nazwał ją chyba cyranką. W Kowirze takie dziwaczne imiona to norma.
Będę musiał spytać Zoltana o tę cyrankę. Wspaniale się rozmawia, ale muszę wracać do swoich spraw.
Miło mi było poznać. Zapraszamy częściej. To jak będzie z naszymi lekcjami?
Potrafisz być bardzo przekonująca, pani. Gdzie i kiedy mam się stawić?
To może jutro, o tej samej porze.
Jesteśmy umówieni.
Do zobaczenia, mistrzu.
Okej. <clears throat> Okay. Znaczy, jakby będę musiał zakładać ekwipunek, czy będę mieć... O, super. Na to liczyłem. Okej. Butelka wody.
Kesen, Keswex.
Kesen, Keswex. Okej. Miło.
Kesen,
I co, Keswex?
Keswex.
Oczywiście. Mm, dobra, idziemy na górę.
Przeszukamy ostatnie pokoje. Raport jakiś. Jeszcze, no no. Królewskie Rody Północy, okej, to mniejsza. Eee,
To wszędzie ta pokraka.
cyk. Ta, która wie. Myślałem, że jakiś chłop stoi, ale to chyba pusta zbroja. Okej, wejdźmy jeszcze sobie na górę. O, kubek.